Przepraszam was, ale widzimy się zaraz, bo mi przerwało i zrobię cięcie, żebyście nie musieli widzieć, jak kopię. Ona mi da trzy diaksy. No to zaś. Cześć, już znowu się widzimy. Nakopałam trochę tych rzeczy. Jezu. O co możemy ją prosić? Chciałam powiedzieć dwie godziny. Normalnie możesz tu wejść, a tak to tu ciepło było. Patrz. I już jestem.
A co u siebie w pokoju?
Ale kanał o teksturkę chodzi. Dobrze, to tutaj to dokończymy. Nie mam znowu siekiera. Dobra, podukładam wszystko i zaś widzimy. Pa. Cześć, już jestem. Gdzie znowu po-, jestem. E, robimy coś i widzimy się na wyspie. Dobrze, ja już jestem w domku. Ten węgiel jest brzydki, a bruk jest bardzo ładny. Dobrze, widzimy się jak będzie ranek albo zaraz. Widzimy się przy generatorze, gdzie ten generator kobla sobie mam. Mogę tutaj szybko znaleźć coś. Jeden mi starczy. I teraz Magic Kobla położę na kolejny. Jezu, jak zombie dziwnie wygląda. Cicho. Tu położę to. Teraz to wykopię. I to jest Magic Cobble. Daje nam faj... O Jezu, jak to wygląda. Szybko iść. Weź, nie mogę na to... Nie, powiem wam, że nie mogę na to patrzeć. To jest takie brzydkie. Palcie się, palcie się, palcie się. No palcie się. Jezu, szkielet jest taki okropny.
Ze strzałą biega. On ma ekwipunek. Jezu. Dobrze. Bardzo mi się podoba to. Dobrze, my się żegnamy. Zrobiłam wszystko to, co miałam zrobić. To do następnego odcinka. Pa.